Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Kolejna część po farbie akrylowej. Bardzo, bardzo lubię je przerabiać na meble dla lalek. I dzisiaj kolejny odcinek tego. Z tego zrobimy dla lalek piętrowe łóżko. Ale najpierw trzeba odpowiednio pociąć plastik do tego na piętrowe łóżko do rodziny wisienkowej, bo tam jest dużo dzieci i dla dwóch sióstr trzeba piętrowe łóżko. I gdy ramka złożona, to teraz czas zszyć części razem po to, żeby się trzymało w swoim miejscu. Nasza podstawa na piętrowe łóżko. A teraz przymierzymy lalki do tego. Dla Alicji trochę małe, ale dla Bezy jest dość dobre. Czyli już wiemy. Też mamy wstążkę i Ellę do przymierzenia. Też mogą być na to piętrowe łóżko. Po prostu to robiłam kilka odcinków tych wcześniejszych. To dzidziusiowe łóżko, ale możemy go użyć innym razem też.
Po prostu myślę, co z nim teraz zrobić. Można też go przerobić. Dobra, przerabiamy to na części do piętrowego łóżka. Ale najpierw trzeba to rozebrać. Właśnie po to, żeby zebrać moje części. Rozebrane na części i bym to wszyła w ścianę zszywaczem. Wszyte w ścianę. Teraz trzeba użyć niebieskiej farby akrylowej po to, żeby pomalować ramkę naszego piętrowego łóżka. Po prostu gdziekolwiek, gdzie jest miejsce do pomalowania, to pomalujemy. Zanim dorobimy dekorację z tego dzidziusiowego łóżka. Po prostu malujemy na niebiesko. I to będzie musiało wyschnąć, ale najpierw to musi być pomalowane. I nawet cała ściana pomalowana, żeby pasowało. Niech to teraz wyschnie. Wyschło. Teraz czas na łóżka, żeby były dekorowane i dostawały materace, kołderki i poduszki. Zacznijmy od tutaj.
Dołożyć tam kołderkę. Oj, nie kołderkę, materac. I jeszcze dokleić do kolejnego piętra. Jeszcze kolejny materac z materiału. A teraz czas na kołderki. Po prostu z materiału kołderki. Po prostu z piżamowych spodni, co mi się nie sprawiły. Zużywam materiał po to, żeby dorobić kołderki dla lalek do tego domku. I to tak wygląda. Teraz kolejne piętro dostaje kołderkę. I z resztek można zrobić proste poduszki do piętrowego łóżka. O tak. I jeszcze kolejną na to inne piętro łóżka, bo robię dwupiętrowe łóżka. I gotowe. Niech to wyschnie. I z rozebranego łóżka dzidziusiowego można po prostu przykleić dekorację na to miejsce przy tym piętrowym łóżku, tak żeby zużywać jeszcze raz stare projekty na nowe. I dokleiłam wisienki do środka, zrobione z cekinów i jeszcze kawałeczek tego cekina, żeby dorobić listki jako dekoracja. I teraz niech to wyschnie. Wyschło i łóżko piętrowe gotowe. I tą część przerobiłam na komputer.
I proszę powiedzieć, co myślicie o tym piętrowym łóżku. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!